Witam Ciebie, Michale. Przed Tobą trudna walka z Felixem Lorą. Co powiesz na temat przygotowań do tej walki?
Tak jest, rzeczywiście no, czeka mnie nie lada walka, wyzwanie. Powiem szczerze, że te przygotowania są jedne z najlepszych, które miałem w dotychczasowej karierze. Podporządkowałem się naprawdę w 100% tylko treningi, dieta, to suplementacja, wszystko tutaj mam odpowiednich trenerów od przygotowania fizycznego. Mój brat zamienił się w Felixa Lorę, także go na czynniki pierwsze go rozłożyliśmy i trenujemy pod niego, przygotowujemy pod niego taktykę.
Jak się czujesz fizycznie?
Fizycznie bardzo dobrze, bardzo dobrze. Tak jak mówiłem, że chyba najlepiej w karierze, także forma będzie już teraz, ja już teraz czuję, że mógłbym wyjść do ringu, a zostały jeszcze 2 tygodnie. Także teraz tylko kontroluję wagę, już jest fajnie ustabilizowana, mam zaledwie 3 kg wagi. Wyjeżdżam jutro do Darłówka na obóz bokserski, taki ostatnie szlify i wracam 9 sierpnia, już łapię świeżość.
Widzę, że rodzina Cię wspiera, zawsze są z Tobą.
Tak, rodzina mnie zawsze wspiera. W ogóle mam fajne takie grono przyjaciół, którzy naprawdę od początku są ze mną i mnie wspierają. No i dzięki temu właśnie tutaj tak fajnie wszystko, te pozytywne energia, emocje te moje są. No na pewno by się nie odbiło dzięki moim sponsorom, także chciałbym podziękować Green Zone'owi, firmie Green Zone, Mariuszowi Stańczykowi. On mnie naprawdę bardzo fajnie wspiera. Robi to wszystko, żebym się przygotował jak najlepiej. No i wygrał tą walkę, także jestem gotowy na Lorę. Tutaj Oborniki, Biuletyn Oborniki mnie fajnie wspierają, miasto Oborniki. Że czego chcieć więcej, no jestem bardzo zadowolony.
Ile rund Cię czeka?
10 rund, 10 ciężkich rund. Wiem, że Lora przyjedzie przygotowany, ja tak samo, także czekają wszystkich kibiców, na pewno super emocje. Nie mogę się doczekać już tej walki.
My również czekamy na Twoją walkę, czekamy na zwycięstwo, będziemy z Tobą, będziemy w Międzyzdrojach wspierać. 16.
Tak jest, właśnie chciałbym podziękować też swoim kibicom, którzy licznie też zjawią się w Międzyzdrojach, w grupie Wrestler 24, tutaj Rancor, CrossFit, wszyscy naprawdę fajnie, fajnie tutaj się zbierają na wyjazd i już bilety zakupione, także będzie głośno w Międzyzdrojach.
Także czekamy 16 sierpnia Michał Chudecki, Polsat i Polsat Sport. Zapraszamy.
Dobrze, dziękuję bardzo, pozdrawiam.